Jak wyczyścić srebro? Tu mamy srebro opalone ze styków. Zanurzone są w kwasie solnym. No i na podgrzewanie, jak widzicie, trochę się pozbywam tych zbędnych materiałów typu cyna albo coś tam jeszcze, jakieś metale zostają. Potem to pójdzie w całości srebro w innym kwasie do rozpuszczenia. Jak widzicie, trochę ino coś tam, jeden jakiś styk się trafił, co cały czas go, można powiedzieć, kwas atakuje. A tu mamy te same styki, tyle że są obcięte. Tu są magnetyczne, niemagnetyczne, obcięte i wyłuskane. Jak widzicie, tu reakcja jest znacznie silniejsza. Gorące. No i pozbywam się tych zbędnych metali. To wszystko się trochę wytrawi. Można tu dolać trochę elektrolitu, czyli kwasu siarkowego, dla lepszego efektu. No i tak, ile tu będzie gramów. Potem to wszystko pójdzie do kwasu. No i będę to rozpuszczał, wytrącał już z tego czyste srebro. Wstępnie sobie je tak wyczyszczę. Ładnie, ładnie reakcja idzie. Tutaj jeden cały czas pin. Coś tam pulsuje, można powiedzieć. Reszta jest bez zmian. Jak widzicie, kolor się zmienił. Z białego tu jest taki lekko żółty, a tu jest zielony, widać, że się miedź rozpuszcza.